Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie prostej, e, która przechodzi przez punkt i tworzy z osią podany kąt. E, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablice maturalne, w których macie odpowiednie e, wzory. I cóż, e, rozpoczynamy. Mamy napisać równanie prostej, która przechodzi przez podany punkt A i tworzy z osią x kąt, który ma miarę sześćdziesiąt stopni. Jak się za to zabrać? No więc, moi drodzy, przede wszystkim jak wygląda równanie prostej, którym jesteśmy tu zainteresowani. Otóż jest to równanie e, ogólne funkcji liniowej, czyli y równa się ax plus b. I my, żeby podać, e, napisać to równanie, musimy znaleźć a oraz b. I teraz rozpoczniemy od skorzystania z wiadomości, że nasza prosta tworzy z osią x kąt, który ma podaną miarę. Otóż my wiemy, chociażby z tablic naszych maturalnych, że współczynnik a, który leży sobie tutaj przy x, to jest inaczej tangens alfa, gdzie alfa to jest kąt, który tworzy prosta właśnie z osią x. Czyli w naszym przypadku nasze a to będzie tangens sześćdziesięciu stopni. Jeżeli udacie się w Waszych tablicach do miejsca, gdzie macie tabelkę z, z podstawowymi wartościami podstawowych kątów, odczytacie, że tangens sześćdziesięciu stopni to jest pierwiastek z trzech. Czyli na dobrą sprawę, moi drodzy, jedną z dwóch niewiadomych mamy z głowy, a zatem nasz, nasz wzór funkcji ma postać początkową, czyli pierwiastek z trzech x dodać b. Brakuje nam jeszcze tego, aby dowiedzieć się, ile wynosi nasze b. Żeby tego się dowiedzieć, skorzystamy z drugiej wiadomości, czyli z wiadomości o tym, że przechodzi ta prosta przez punkt, co oznacza, że ten punkt należy do tej prostej, czyli mogę podstawić do niego ten x i ten y, które znajdują się w tym punkcie. Czyli za y wrzucam jeden, równa się pierwiastek z trzech razy, za x wrzucam dwa i tu mam dodać b. I teraz, moi drodzy, chcę wyliczyć stąd b, czyli przenoszę to wszystko na lewą stronę, czyli to będzie jeden minus pierwiastek z trzech razy dwa to są po prostu dwa pierwiastki z trzech, czyli to będzie jeden minus dwa pierwiastki z trzech równa się b. I teraz jak ostatecznie wygląda e, moje równanie? To będzie y równa się pierwiastek z trzech x, a w miejsce b wpisuję jeden minus dwa pierwiastki z trzech. I to jest, moi drodzy, postać ostateczna mojego równania. Tak wygląda właśnie y, prosta, która spełnia podane wymagania. I cóż, ja zapraszam Was do innych zadań związanych z prostymi, z funkcją liniową, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, Wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj inne zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.